Witam wszystkich i e, dzisiaj wprowadzimy dyscyplinę, która nie jest specjalnie znana, Kyudo. E, dyscyplina, do której mam stosunek bardzo osobisty, ponieważ przez wiele lat miałem okazję ćwiczyć i trenować. No ale już od wielu lat trenuję teraz tai chi, więc troszkę łuk poszedł w odstawkę i mam przyjemność przedstawić pana Witolda Rychlewskiego. E, w życiu zawodowym mediatora. E, może porozmawiamy później, w jaki sposób Kyudo wpływa również na, na, na pana pracę zawodową, ale może na wstępie, ponieważ mało kto wie o tym, czym jest Kyudo.
Hmm.
Może byśmy na wstępie powiedzieli w ogóle nazwa Kyudo, co oznacza i jakie, co trzeba zrobić, żeby móc tą dyscyplinę uprawiać.
To może zacznę od końca. E, żeby zacząć uprawiać, trzeba zacząć, trzeba przyjść i uprawiać. A do tego potrzebny będzie pewnie sprzęt, o którym za chwilę więcej powiem, gdyż Kyudo to e, sztuka tradycyjnego łucznictwa e, japońskiego. Do tego potrzebny jest tam na pewno łuk, strzały oraz sporo sprzętu dodatkowego.
Mhm.
To wszystko jest do uzyskania oczywiście w klubach w Polsce, w większości sprowadzane z Japonii, ale żeby zacząć, trzeba po prostu to robić.
Mhm. Czy może byśmy na wstępie porozmawiali o tym właśnie, o co widzimy, łuk, yumi, prawda, tutaj mamy specjalne rękawice, to są bardzo ciekawe rzeczy. A potem byśmy może troszkę też porozmawiali o całej tej filozofii Kyudo, która, prawda, jest bardzo złożona i jednocześnie e, bardzo ciekawa.
Dobrze. E, przyniosłem tutaj dwa łuki, e, z których e, strzelamy na co dzień. One są, jak widać, jeden jest jasny, drugi ciemny. Pochodzą z dwóch różnych e, systemów. E, łuk jasny jest łukiem bambusowym, zrobionym w stu procentach z bambusa, a łuk ciemny jest łukiem współczesnym, robionym z tworzyw sztucznych, z komponentów. I jak widać, są bliźniaczo podobne, to znaczy jeżeli chodzi o swoją długość, ilość zakrzywień.
Tak, to jest powyżej dwóch metrów, prawda?
E, tak, dwa dwadzieścia jeden dokładnie mają drzewce tego jednego i drugiego.
I niesymetryczny.
I niesymetryczne ramię dolne jest ramieniem krótszym, ramię górne jest dłuższe, a co wynika oczywiście z, no, wiele domysłów na ten temat snujemy archaicznie. Natomiast y, łuki te są y, w tak dziwnym kształcie, nietypowym, niepowtarzalnym, niespotykanym gdzie indziej na świecie, a w sposób niezmienny od ponad siedmiuset lat są produkowane. To coś musi świadczyć o, o całym komponencie.
Czyli tu mamy łuki, jest cięciwa.
E, Cięciwa również się zmieniała, jeżeli chodzi o materiał, z którego.
Tak, łuk, bambus, łuk bambusowy jest uzbrojony w cięciwę konopną, a łuk ten ciemny, syntetyczny jest uzbrojony w cięciwę mieszaną, konopno-syntetyczną. A dzięki temu jest rzeczywiście trwalszy w obsłudze, łatwiejszy w obsłudze dużo. Łuk bambusowy wymaga więcej, więcej troski rozwiązania.
Mhm. No i rękawice właśnie, bo to są bardzo ciekawe.
Rękawice. E, tu no, Kyudo słynie z tego, że ma mnóstwo różnych dodatkowych rzeczy do uprawiania. Przyniosłem dwie rękawice, jedna jest czteropalczasta, o, bardzo proszę, cztery palce, druga rękawica jest tylko trójpalczasta. A różnica techniczna wynikająca ze sposobu strzelania, wymuszona przez rękawicę trzy- lub czteropalczastą, jest zauważalna właściwie tylko dla praktykujących. Jest jeszcze rękawica pięciopalczasta. Ręka, konstrukcja rękawicy, może jedną z nich odłożę na razie.
Tak, bo one, one, one są dopasowane do ręki tego, który używa, prawda?
Tak, każdego łucznika. Um, właściwie tak, trzeba to tak określić.
Robione na zamówienie najczęściej, tak.
Kciuk tej rękawicy jest, jest utwardzony, jest w środku albo drewna kawałek, albo kawałek dzisiaj tworzywa sztucznego. Kiedyś również stosowano produkty odzwierzęce, czyli róg na przykład.
Mhm.
I przy pomocy...
No bo ze skóry jelenia, prawda? Tak kiedyś, tak.
Cała jest zrobiona ze skóry jelenia, współcześnie nie ma, nie ma nadal rękawic z tworzyw syntetycznych i rękawica jest elementem bardzo osobistym, bardzo indywidualnym, ułatwia nam strzelanie, umożliwia właściwie strzelanie w ten dość szczególny sposób, który za chwilę będziemy prezentować.
Mhm. Tak, i tutaj no, ważną rzeczą <laughs> oczywiście są strzały.
Mamy też strzały, to kolejną rękawicę odłożę. Strzały możemy zaprezentować rozliczne. Na chwilę zniknę, ale się pojawię z powrotem. Na początek strzały najbardziej współczesne, czyli strzały w stu procentach aluminiowe, wykonane z prętu aluminiowego o bardzo konkretnej wadze. Ta waży trzydzieści gram dokładnie. Klasyczna, niezbyt kosztowna strzała. Obok mamy strzały z innych tworzyw syntetycznych, już barwione na, na kolor drewna i najbardziej klasyczne, najbardziej pożądane strzały bambusowe wykonane ze specjalnie hodowanego i preparowanego bambusa. Ta równie, wszystkie te trzy strzały ważą trzydzieści gram, to są akurat strzały, mimo swoich różnych rozmiarów, waga jest dopasowana do łuku, z którego strzelamy.
I prawda, mamy zwykle dwie strzały, z których strzelamy o różnym sposobie, prawda, w którym one lecą, tak, i zakładania.
Tak. Zakładania, tak, tak. A Tak zwana jest strzała prawoskrętna i lewoskrętna, czyli haja i otoja. Związane jest to z kierunkiem umiejscowienia upierzenia lotki. Jedne lotki są prawoskrętne, drugie lewoskrętne. Dzięki temu udaje się uniknąć trafienia we własną strzałę w celu.
No bo one również były robione ze skrzydeł, prawda, różnych ptaków i często właśnie jedna z lewego skrzydła, druga z prawego były lotki.
Konkretnie tak. Najbardziej poszukiwane są pióra od orłów. Konkretnie są to skrajne pióra z ogona orła i prawe i lewe. W związku z tym, ponieważ każdy z tych, każda ze strzał ma trzy pióra, to łatwo policzyć, że przynajmniej dwa takie ogony są niezbędne, żeby komplet strzał, dwóch strzał zmontować.
Mhm.
Dzisiaj e, ograniczenia prawne związane z ochroną rzadkich gatunków nie pozwalają na produkcję e, strzał z upierzeniem orlim, w związku z tym korzystamy z barwionego upierzenia bądź z naturalnego upierzenia bardziej popularnych ptaków.
Mhm. A teraz to były takie sprawy troszkę właśnie techniczne i wyjaśniające, jak wygląda łuk japoński, jak wyglądają strzały, jak wygląda rękawica, ale kyudo jest przecież bardzo ważnym elementem w ogóle w kulturze japońskiej i bardzo silnie związana, no zwłaszcza z filozofią zen, ale nie tylko. Także czy mo- może moglibyśmy przez chwilę również porozmawiać o tym.
Hmm.
Tak.
Tak, znaczy łucznictwo w ogóle jest dość ważnym elementem w kulturach wielu narodów, niezależnie od miejsca, gdzie ta kultura się rozwijała. Kultura Dalekiego Wschodu, czyli miejsce narodzin łuku chińskiego, łuku koreańskiego czy łuku mongolskiego, już od bardzo dawna pełni specjalną rolę kulturową. Dość wspomnieć Konfucjusza, który um, przypisywał sztuce strzelec, strzeleckiej, sztuce strzelania z łuku a możliwość odczytywania charakteru człowieka, czyli po sposobie, w jaki e, kandydat na wyższego urzędnika państwowego oddawał strzał, oceniany był charakter jego i gotowość do, do zadań. Dość hermetyczna kultura japońska, która wzrastała w izolacji, przyniosła zupełnie inne rozwiązania, aczkolwiek jak widać o podobnej zasadzie, jest drzewce, jest, jest cięciwa. I od zawsze łuk służył nie tylko do takich działań typowo utylitarnych, a więc do polowań czy do walki, ale pełnił bardzo ważną funkcję w kulturze, dużo wcześniejszej niż kultura zen, czyli w kulturze shintoistycznej, a służył do oczyszczania przestrzeni. Do dziś te rytuały zostały zachowane, a zmagania się ze złymi mocami, złymi duchami, a do tego służyły rytuały związane z łucznictwem. Wraz z trzynastowiecznym pojawieniem się zen w kulturze japońskiej również i te elementy znalazły część wspólną, a więc rodzaj koncentracji, rodzaj panowania nad własnym oddechem, który rozwijany sukcesywnie przynosił nadzwyczajne osiągnięcia nie tylko w sferze takiej bojowej, ale również w sferze osobistej, czyli w poprawie zdrowia, koordynacji ruchu, czy też zarządzania przestrzenią, w której przebywaliśmy. Więc od głęboko religijnych to po bardzo utylitarne zachowania, zastosowania ten łuk miał.
A dlaczego dzisiaj warto, w dzisiejszych czasach, polecić komuś, żeby właśnie spróbował kyudo?
O, to, to pytanie rzeczywiście często pada i, i kusi mnie odpowiedź Reinholda Messnera, zapytanego, dlaczego się wspina na wysokie góry, dlatego że są.
Tak, bo są. <laughs>
A, a więc ponieważ mamy taką możliwość rzeczywiście, żeby nawet w Polsce uprawiać taką um, oryginalną dyscyplinę, to to może być wystarczający powód. Z drugiej strony e, w tej formie łucznictwa, na, na razie nazywajmy go łucznictwem, e, każdy z e, praktyków znajduje coś szczególnie dla siebie. Jeżeli ktoś szuka e, rywalizacji sportowej, tutaj może znaleźć, e, są regularnie odbywane zawody, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, e, możemy w tym brać udział również. Jeżeli ktoś szuka pracy z własnym ciałem, większej świadomości tego, jak to ciało funkcjonuje, to łuk, który jest pozbawiony jakichkolwiek narzędzi celowniczych, jakichkolwiek narzędzi korygujących, również wymusza na nas pracę z ciałem. Jeżeli ktoś szuka zadumy medytacyjnej, trudno o lepsze miejsce. A jeżeli ktoś szuka po prostu formy przynależności do, do, do jakiejś grupy ludzi, to również tutaj. Kyudo w Polsce, w Warszawie szczególnie to widać, uprawia bardzo szeroka grupa społeczna, od osób bardzo młodych, studentów i absolwentów uczelni, po osoby bardzo zaawansowane wiekiem. Robimy to w tej samej przestrzeni, kobiety, mężczyźni, młodzież, dorośli. Um, więc pewna różnorodność tego, tego środowiska jest również atrakcją dla wielu osób.
Mhm. Jest jeszcze dodatkowa dyscyplina związana z tym yabusame, prawda? Czyli strzelanie z konia.
Tak.
E, czy w Polsce również e, jest uprawiana, czy?
Dyscyplina strzela, łucznictwo konne oczywiście jest, ma nie, niezwykłe tradycje, każdy pamięta naszą.
Tak, tak, ja mówię o japońskim yabusame.
Natomiast japońskie łucznictwo jest słabiej reprezentowane w Polsce, łucznictwo konne. Są osoby, które praktykują strzelanie z japońskiego łuku, jadąc konno do sta-, stabilnych, statycznych celów, natomiast nie jest to klasyczne yabusame. Yabusame wymaga od nas toru, który ma dwieście dwadzieścia metrów długości, koń, który jest w galopie pełnym prze-, przez cały ten dystans i konkretnie ustawione trzy cele, które muszą być trafione. Niestety ta forma jeszcze w Polsce nie jest praktykowana. Są pierwsze zapowiedzi, że w przyszłym roku tego typu pokaz odbędzie się latem, także
No tutaj właśnie zauważyłem w dojo jest model konia, można powiedzieć, który rozumiem, że służy do przyjęcia właściwej sylwetki.
jest model, tak. Tak, tak, tak.
Mhm, żeby był.
Także przyzwyczajamy się do tego, ale jeszcze nikt tak naprawdę nie praktykuje yabusame.
No a przechodząc do pana, zawodowo jest pan mediatorem, negocjatorem, uczy pan tego, również występuje pan jako mediator i negocjator.
Tak.
Co kyudo dało panu, jeśli chodzi o zdolności negocjacyjne i mediacyjny?
Znowu troszeczkę chyba żartem, ale pół żartem, pół serio odpowiadając, praca z łucznictwem to jest praca z celem. Bardzo często mamy wrażenie, że to są takie tarcze, jak te tutaj za nami stojące, a jednak tarcza dla łucznika pełni funkcję raczej miernika, to znaczy mierzymy, na ile skutecznie pracujemy z łukiem, cięciwą i strzałem, strzałą, a, czyli pracujemy ze sobą. W sytuacjach negocjacyjnych, mediacyjnych, tam gdzie mamy do czynienia z konfliktem, który niejednokrotnie jest emocjonujący, wciągający, czy też właśnie no, kłopotliwy w jakikolwiek inny sposób, praca ze swoim wnętrzem jest dosyć istotna, więc ta zdolność opanowania emocji, tak, to na pewno jest coś, co praktykuję na co dzień w łucznictwie. A praca z innymi ludźmi. My pracujemy, w, uprawiając kyudo, współpracujemy w zespołach, w których strzelamy w zespołach pięcioosobowych, a tak zwanych taci, które oddajemy strzał jeden po drugim w pewnym rytmie, nawzajem się nie widząc, więc musimy się nauczyć wyczuwać, rozumieć bez niepotrzebnych słów. To też jest bardzo przydatna umiejętność w pracy z konfliktem na co dzień w, w tych sytuacjach, w których ja się znajduję. Um, zupełnie banalna i do tej pory niezauważana przez wielu, ale już od niedawna coraz popularniejsza świadomość oddechu. Kyudo jest oparte na oddechu. Ten rytm kyudo, który będziemy za chwilę chcieli pokazać, oparty jest na pewnym sposobie oddychania, który no jest dość powolny, może tak to nazwijmy. A spowolnienie oddechu w realnych sytuacjach zagrożenia na przykład jest metodą na uspokojenie pulsu, czyli odzyskanie spokoju, czyli jasności umysłu. No, dalekie analogie, ale niemniej jednak to są te, które pierwsze przychodzą mi do głowy na, w odpowiedzi na pańskie pytanie.
No, powiedział pan właśnie o tym celu, a pamiętam takie powiedzenie, że jak się prawidłowo strzela, to tarcza przeszyła już cel, zanim została wypuszczona, prawda?
Tak.
Jest to dobra metafora dla...
W kyudo jest bardzo dużo podobnych metafor o wieloznacznym, wieloznacznej interpretacji, możliwości interpretowania. Chociażby sposób, w jaki trzymamy łuk. Przepis na to do dzisiaj jasno określony brzmi, że łuk mamy trzymać z taką siłą, z jaką trzymamy dziecko za rękę. Nie za mocno, bo będzie je bolało, i nie za lekko, bo się wyrwie. W związku z tym w sposób odpowiedni. A odpowiadając na Pana pytanie, tak, jeżeli odpowiednio przygotowujemy się do strzału, odpowiednio praktykujemy go, to on jest udany. Każdy strzał jest udany. Jest drugie porzekadło bardzo często stosowane, że strzała czasami nie trafia w cel, ale nigdy nie chybia.
Nie chybia, tak. Mhm.
A to znaczy, że każdy strzał jest dla nas lekcją, a lekcją tego, jacy jesteśmy, w jakim jesteśmy nastroju dzisiaj, co potrafimy, czego nie potrafimy. I praca z takimi niedoskonałościami jest W Europie, w kulturze zachodniej w ogóle słabsza, w Dalekim Wschodzie jest podstawą funkcjonowania.
No, pamiętam książkę pod tytułem Jedna strzała, jedno życie.
Tak jest, One Shot, One Hour, tak. Bardzo ładna książka.
Tak, także to była dobra. No cóż, tyle może krótko o teorii i o trochę praktyce.
O sprzęcie, tak.
Za chwilę będziemy mieli okazję do demonstracji, w jaki sposób wygląda strzelanie. Także dziękujemy bardzo za zaproszenie do dojo, a wszystkich zapraszamy na część praktyczną, jednocześnie na nasz portal, gdzie będzie dużo więcej informacji o samym kyudzie, jednocześnie kyudo i jednocześnie o dojo. Dziękuję bardzo.